Witam. Nagrywam film o tej tematyce po raz ostatni. Więcej już o tym nie będę wspominał. Więc moje doświadczenie z alienacją to od dwa tysiące piętnastego roku, gdy ona się zaczęła, a od lipca dwa tysiące dwudziestego roku doświadczam twardej alienacji. W całym okresie doświadczałem szantaży, pomówienia, pogardy, braku szacunku, poniżania, przemocy psychicznej z wykorzystaniem dzieci, odbieranie prawa do pomocy dziecku i inne. A to wszystko, wszystko było zrobione z radością i satysfakcją, z uśmiechem. Prosiłem, żeby tak nie robić i nie postępować. Ale ten, który gardzi, nie słucha, a nawet, a nawet robi na odwrót. Gdy doszło do momentu, że tylko pomoc z zewnątrz jest jedyna, to okazało się, że tej pomocy nie ma. Nie ma. Nie ma w Polsce od instytucji oraz społeczeństwa jednoznacznego, twardego stanowiska, że nie wolno w ten sposób krzywdzić dzieci. Od momentu twardej alienacji zdobywam wiedzę o tym, jak to działa, jak to funkcjonuje, jaki ma rozmiar ta patologia, jakie są perspektywy. Grube tysiące, setki tysięcy, miliony, nie wiem dokładnie, bardzo wiele, grube, grube liczby doświadczyły wraz z osób, grube liczby osób doświadczyły wraz z dziećmi tej przemocy. Doświadczyły też brak perspektyw na pomoc, przemocy. Przepraszam. Doświadczyły też brak perspektyw na pomoc. No i do tego jeszcze widać wzrost tej patologii. Ja tym, co robię, yy, zwracam tylko uwagę i jestem przykładem, z doświadczeniem. Nic innego nie robię, tylko przekazuję historię, aby uświadomić niektórym, że nigdy się nie zgodzę, aby takie traktowanie dzieci było w Polsce czymś normalnym, bo tak to wygląda. Moja forma przekazu jest taka, jaką chcę, żeby była. To, że przeklinam, nie ma za zadania nikomu ubliżyć, nikomu <clears throat> lub obrazić kogokolwiek.
Obrazić czyjeś uczucia co do estetyki czy zasad moralnych. To nie to. Jeżeli przeszkadza ci, że alienację nazywam kurestwem, alienatora frajerem i skurwysynem, jeżeli znęcanie się nad dziećmi nazywam popierdolonym zachowaniem idioty, który jest jebnięty jak stado pędzących kombinerek, jeżeli szmacisko pospolite praktykuje kurewskie działania alienacyjne, czyli przemoc wobec własnego dziecka, to tak to rozumiem, określam i uważam. Jeżeli ta forma jest dla ciebie drastyczna, to nie oglądaj. Nie rób tego. Usuń z historii, zablokuj i zapomnij. Najlepsze wyjście. Serdecznie polecam innych twórców filmów. Naprawdę. Na temat tego dziadostwa, gdzie, gdzie usłyszysz podobne historie, ale bez kurwowania. To bardzo wartościowe osoby. Bardzo szacunek wielki mam do nich. Z własnym przekazem. Z porcją wiedzy, z doświadczeniami. Pozdrawiam Was. Zwracanie mi uwagi to dobra sprawa. Oczywiście. I gdy zdecyduję, po tym jak uświadomię sobie błąd, że warto coś zmienić. Nie ma opcji, abym zmieniał coś, aby się do kogoś dostosować. To nie. <clears throat> Bo ten ktoś tak chce. I tak będzie lepiej. Podjąłem się tych filmów nie, nie po to, aby, aby dostosowywać się do czyichś wymagań lub do, dla większego odbioru. To nie to. Tutaj najważniejszy jest przekaz i sens, a reszta to dodatek. Ten film y, nagrywam dzięki Maciejowi, mojemu znajomemu, y, z którym mamy wspólny cel, a drogę do celu każdy ma własną. To nic osobistego i, i yy, nie ma nawet mowy o roszczeniach wzajemnych czy, czy pretensjach. Nie. Szacunek i zrozumienie to, to podstawa, wzajemne zrozumienie. Każdy robi swoje na swój sposób. A różnice są normalne, bo każdy jest inny przecież. Proste, to jest proste jak konstrukcja cepa dwuręcznego. Dlatego każdy ma prawo do tego, co ogląda i co myśli. Oraz czy warto lub nie warto. Pozdrawiam Cię, Macieju. Wszystkiego dobrego w walce. Wracając do pogardy. Pogarda to takie uczucie, podobne do pogardy uczucia, powstają, gdy ktoś znęca się nad zwierzętami. Prawda? Czy nieprawda? Gdy, gdy się słyszy w telewizji, że ktoś za samochodem ciągnął psa na smyczy, zrobił to specjalnie, no to wtedy yy, Są negatywne uczucia, negatywne słowa same cisną się na usta, prawda? A tutaj chodzi o ojca lub matkę, którzy znęcają się nad własnymi dziećmi. Tu nie ma kogo szanować. Tutaj trzeba tylko współczuć, że udało im się osiągnąć takie dno moralne i współczuć tych konsekwencji, które są z tym związane. A teraz jeszcze obrazowo mm, powiem tobie na temat tego, jak pokazujesz palcem na mnie na przykład. Na kogokolwiek pokazujesz palcem. Pokazujesz palcem na kogoś, a ile palcy pokazuje na ciebie w twoim kierunku. Także te trzy palce też weź pod uwagę. Ja tak robię. A obrazowo, opisowo jeszcze, życie można porównać do prowadzenia samochodu. Jeżeli ktoś z zewnątrz, pasażer, zaczyna mówić tobie, gdzie masz jechać, jak masz jechać, czy masz zwolnić, czy masz przyspieszyć, to już jest ingerencja. A jeżeli ten ktoś <clears throat> zacznie ci szarpać kierownicę, zacznie za ciebie przyspieszać, za ciebie hamować i jeździć tam, gdzie ty nie chcesz, tego już nie wolno robić i tego do tego dopuścić. Jeżeli ja, prowadząc samochód mojego życia, będę jechał za szybko, wpadnę w poślizg i rozpierdolę się na drzewie, to będzie tylko moja wina. Do siebie będę miał pretensje. Do nikogo więcej. No i tak ma zostać. Wszystkiego dobrego.